Za nami połowa sezonu NBA, a zatem nadszedł czas na pierwsze poważne podsumowania. Przychodzę dziś do Was, żeby powiedzieć Wam, w którym miejscu znajduje się każda drużyna. I żeby nie był to materiał dwugodzinny, postaram się uwinąć w 30 minut. Czy mi się uda?
I'm ballin', ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. That is no discussion, bitch. I'm ballin'.
Philadelphia 76ers. Joel Embiid wrócił. Gra dobrze. Paul George wrócił. Gra rzadko, ale solidnie. To samo w sobie sprawia, że Philadelphia jest fun to watch drużyną. Tylko że Embiid już raczej nigdy nie będzie prezentował poziomu MVP i potrzeba kogoś, kto przejmie rolę samca alfa. Tutaj pojawia się Tyrese Maxey, który rozpoczął ten sezon z przytupem, a potem było już tylko lepiej. Wtóruje mu pierwszoroczniak VJ Edgecombe, który perfekcyjnie współpracuje ze starszym combo guardem. Maxey jest orany do maksimum, gra prawie 40 minut na mecz i już chyba trochę się zmęczył, ale to wciąż świetny sezon Maxeya, który niebawem doczeka się swojej własnej serii butów. Sixers w tym sezonie nie są kontenderem, ale to drużyna na poziomie, która dostarcza swoim kibicom solidną dawkę emocji. Dobry sezon na przetarcie, a VJ wygląda jak steal draftu. Sezon na 7 na 10. Atlanta Hawks. Chciałbym pochwalić Atlantę, bo jest za co. Świetny atak, który rozwinął się po kontuzji Trae Younga, rozwój Jalena Johnsona, który w pewnym momencie stał się maszynką do triple-double, świetny Nickeil Alexander-Walker, pozbycie się Younga w wymianie z Wizards, no ale nie mogę. Kompletny brak defensywy, powrót tajemniczej choroby układu oddechowego Kristapsa Porzingisa, pozyskani CJ McCollum i Corey Kispert, którzy od dawna nie grali o zwycięstwa i to tak bardzo widać. Ostatecznie miało być top 4, a Hawks powalczą o play-in. Jak co sezon. Cóż, jak dla mnie 4 na 10, pomimo że lubię ich oglądać. To takie Charlotte z większymi ambicjami, a to mówi samo za siebie. Boston Celtics. Każda drużyna chciałaby mieć taki sezon przejściowy jak Celtics. Boston zaczął niemrawo, w zupełnie nowym składzie, bez Jrue Holiday'a i Ala Horforda, bez Porzingisa i kontuzjowanego Tatuma, a potem trener Mazzulla rozpoczął swoją magię. Jaylen Brown gra najlepszą koszykówkę w karierze, Derrick White jest najlepszym blokującym wśród obrońców. Celtics przestali tylko rzucać za trzy, grają interesującą dla oka koszykówkę, gdzie każdy może odpalić danego dnia. Dodatkowo Tatum wciąż wysyła sygnały, że chciałby wrócić w tym sezonie. Ściągnięty z Blazers Anfernee Simons potrafi dziurawić siatę, grając z ławki. Neemias Queta daje solidne liczby z pozycji centra. No i Jordan Walsh, który przestał być już tylko charakterystycznym graczem bez włosów. Teraz to świetny obrońca z niezłym rzutem. A jest jeszcze Hugo Gonzalez, rookie, który nie wszystko potrafi, ale jak coś ma zrobić w meczu, to robi to na 150%. Efekty są wybitne. Drugie miejsce na wschodzie i perspektywy na przyszłość. Mazzulla jest trenerskim geniuszem, a ocena sezonu Celtics to 10 na 10.
Brooklyn Nets. Brooklyn Nets zaczęli podejrzanie. Draftując pięciu graczy, nie grali nimi wcale. Szybko okazało się, że Ben Saraf nie powinien być startującym rozgrywającym. Co natomiast wyszło? Egor Demin, który jako podstawowy playmaker pokazał już kilkukrotnie, że ma jaja do gry w NBA. Danny Wolf, który daje dużo energii z ławki. Swój rytm odnaleźli Nick Claxton i Noah Clowney. Wisienką na torcie jest spuszczony ze smyczy Michael Porter Jr., który w Nets może grać maksimum pod siebie, wykorzystując swoje niebagatelne umiejętności. A są one naprawdę wielkie. Brooklyn Nets mieli tankować po kolejny, być może ostatni wielki talent z draftu, a okazuje się, że trener Fernandez ponownie wymyślił ciekawy styl gry, który pozwala Nets na powalczenie z każdym. Aha, gra też tam Cam Thomas, ale już chyba ostatecznie przegrał swoją karierę, ponieważ nie chce go już naprawdę nikt, nawet Brooklyn. Ocena 7 na 10. Charlotte Hornets. Liczyłem na Hornets. Miałem nadzieję, że zagrają wreszcie na miarę swojego talentu. Rookies, Ryan Kalkbrenner i Kon Knueppel zmienili oblicze drużyny. Kon już zapisał się w historii jako pierwszoroczniak, który najszybciej rzucił 300 trójek, a dodatkowo na kosmicznych 43% za 3. Pierwszoroczniak, który z Duke przyniósł mentalność zwycięzcy, stał się tak ważnym elementem drużyny, że po raz pierwszy klub myśli o handlowaniu LaMelo Ballem, a Brandon Miller, o ile zdrowy, podnosi swoje umiejętności. Charlotte to jednak wciąż ekipa bez pomysłu na grę w obronie, polująca na wysokie piki w drafcie. Niemniej, Północna Karolina wreszcie może cieszyć się z kierunku rozwoju drużyny, ponieważ w porównaniu do poprzednich lat faktycznie jakiś kierunek jest. Ocena sezonu jest więc wysoka jak na Hornets, 6 na 10. Chicago Bulls. Wspaniały początek sezonu i znowu na tym samym etapie sezonu Bulls mają przeciętny bilans pozwalający im na walkę o play-in. Zapewne tam skończą, jednak apetyt był o wiele większy. Matas Buzelis rozwinął się w solidnego punktującego, choć jest to jego drugi rok w lidze i to widać po regularności jego gry. Josh Giddey rozpoczął od bycia najlepszym playmakerem w lidze, żeby wpaść w marazm głównie przez kontuzję. Dodatkowo niezły balans ataku zaburzył powrót Coby'ego White'a. Niestety, Bulls muszą zdecydować, wokół kogo chcą budować skład, ponieważ z White'em, otoczonym tymi zawodnikami, którzy grają obok, oni mogą co najwyżej bohatersko odpaść w drugim meczu play-in. Isaac Okoro jest słabiutki, Patrick Williams to karykatura samego siebie i tylko nieśmiertelny Nikola Vucevic ma już 3 game winnery w sezonie. Sezon Bulls to kwintesencja przeciętności, choć z małymi iskierkami, pozwalającymi z optymizmem patrzeć w przyszłość. 6 na 10. Cleveland Cavaliers. W Ohio nie gra dosłownie nic. Nowe nabytki Lonzo Ball czy Thomas Bryant nie wniosły praktycznie żadnej nowej wartości, a już na pewno nie zastąpiły choćby Ty Jeroma. Core zespołu nie rozwinął się. Evan Mobley wciąż gra jak Evan Mobley, jedynie Donovan Mitchell pokazuje pełnię swoich umiejętności. Spida często bywa osamotniony, a kiedy Mitchell musi grać sam, cierpi na tym cała drużyna. DeAndre Hunter nie jest zadowolony z roli w zespole, Darius Garland wciąż ma problemy ze stopą. Jak nie kość śródstopia, to duży palec.
W efekcie Cleveland stoi w miejscu, a w NBA brak progresu równa się regres. Dlatego drużyna, która biła rekordy zwycięstw w ubiegłym sezonie, dziś już nikogo nie przeraża. To nie znaczy, że brakuje w tym zespole jakości. Tu raczej chodzi o to, że zawodnicy, którzy odeszli i kontuzja Maxa Strusa uderzyły w istotę drużyny. Za bardzo. Ocena 4 na 10. Dallas Mavericks. Mavericks to dziwna drużyna pod kątem oceny sezonu. Na papierze mieli być top 6 ligi, zwłaszcza kiedy wróci Kyrie Irving. Rzeczywistość szybko zweryfikowała te plany. Jeden z najlepszych pierwszoroczniaków, Cooper Flagg, przechodził przez mękę nauki rozgrywania przez kilka pierwszych tygodni. Klay grał jak łamaga, Anthony Davis łapie kontuzję regularnie. W efekcie nie trzeba było czekać na Irvinga, tylko zacząć przegrywać. Dla Mavs ten sezon to czas przejściowy, żeby zyskać czas na rozwój Flagga. A jest co rozwijać. Genialne warunki fizyczne, czutka do obrony i już teraz ma wybitne występy. Tylko nad rzutem musi popracować. Ma jednak mnóstwo czasu, w przeciwieństwie do AD, który nawet pomimo kontuzji jest wciąż w rozmowach o wymianie. W połowie lutego ma wrócić Kyrie Irving. Czy to zmieni oblicze? Niekoniecznie i to chyba dobrze, ponieważ lubię patrzeć na rozwój Flagga i Ryana Nembharda, kolejnego świetnego rookie, brata Andrew z Pacers. Rozwój zalicza także Max Christie. Przeczekać czas rozwoju i może być jeszcze pięknie. 5 na 10 za rozjazd oczekiwań. Denver Nuggets. Przeprost kolana Nikoli Jokicia miał obnażyć słabość składu Denver. Nic takiego się nie wydarzyło, natomiast objawił nam się talent Peytona Watsona. Jamal Murray gra koncert, osiągając kosmiczne statystyki. Po kontuzji wrócił Aaron Gordon, drużyna wreszcie ma głębię składu, a kiedy wróci Nikola, Denver to jest czołówka ligi, bardzo mocny zespół, który może zagrozić każdemu. Serb, kiedy gra, co noc flirtuje z kolejnym triple-double, prowadząc do kolejnych zwycięstw. Największa słabość Denver to obecność w ich konferencji Oklahoma City Thunder. Osobiście nie mogę się doczekać na ich rywalizację w playoff. Ocena? Solidne 8 na 10. Detroit Pistons. O Detroit jest na kanale cały odcinek, także jeśli chcecie więcej o Pistons, to zapraszam do komentarzy. Natomiast czego tam nie znajdziecie, to problemów, które wyłoniły się na półmetku sezonu. W Pistons brak drugiej gwiazdy, takiego kogoś, żeby pod nieobecność Cade'a Cunninghama poprowadził zespół. Drużynie brakuje też rzutów za trzy i choć ich elitarna obrona wygrywa im naprawdę trudne mecze, to w playoff trzeba będzie pomyśleć o wzmocnieniach. Zwłaszcza jeśli w Michigan myślą o powrocie do finałów NBA. A powinni, ponieważ szansa jest ogromna. Ocena sezonu 9 na 10. Golden State Warriors. Wszystko, co wam mówiłem o Warriors, okazało się prawdą. Stephen Curry to wciąż elita ligi, ale reszta... no dramat. Wiek weteranów daje o sobie znać. Podziemski, Moody czy Payton grają tam tak nieefektywne minuty, że przydałoby się w Warriors taki młody, atletyczny skrzydłowy, dający drużynie kilka punktów.
A Steve Kerr nie widzi w tej roli Jonathana Kumingi. Kuminga został zesłany na banicję, zażądał wymiany, a Kerr ma to w poważaniu i woli grać swoją starą gwardią, którą kocha. No chyba że trzeba się pokłócić, to wtedy robi to z Draymondem, który obrażony wraca do szatni. Nad Warriors ciąży jakiś fatum, bo jak tylko złapali rytm, wrócił De'Anthony Melton i wygrali kilka meczów. Jimmy Butler zerwał więzadła krzyżowe w kolanie i nie tylko nie zagra przez jakiś rok, on może już nigdy nie wrócić do pełnej formy, a jako 38-letni weteran bez kolan będzie ciężko znaleźć zatrudnienie w jakiejkolwiek drużynie. Serce pęka, jak to się słyszy, no ale to może być koniec Jimmy'ego Butlera w NBA. Ocena po kontuzji Butlera 1 na 10, bez tego byłoby 3 na 10. Houston Rockets. Houston, mamy problem. <laughs> Musiałem to powiedzieć, ale mam na to dowody. Rockets mieli być kontenderem, mieli być lepsi niż przed rokiem. Amen miał się rozwinąć, a drużyna notuje regres. Wprawdzie ciężko doczepić się do Kevina Duranta, ale widać, jak ważną częścią byli Van Vliet i Dillon Brooks. Możliwe, że to wszystko nie wyglądałoby aż tak przeciętnie, gdyby Rockets mieli prawdziwego rozgrywającego, ale takiego, który ułoży im grę i da solidną obronę. Tam naprawdę jest komu zdobywać punkty. Reed Sheppard jest świetny, to fakt. Jednak to wciąż drugoroczniak, który tak naprawdę gra pierwsze poważne minuty jako koszykarz NBA. To trochę za mało. Rockets to wciąż dobra ekipa, tylko żeby walczyć o najwyższe cele. A taki był plan, potrzebują wzmocnień na obwodzie. Dodatkowo kontuzja Stevena Adamsa strasznie obniża ich potencjał na desce. Wszystko zależy od trade deadline, ale na ten moment sezon Rockets to takie 5 na 10. Indiana Pacers. Indiana Pacers w czerwcu grała siódmy mecz finałów NBA, a dziś szoruje po dnie tabeli wschodu. Czy to szokujące? Dla mnie nie. Kontuzja Tyrese'a Haliburtona sprawiła, że Pacers po raz pierwszy w historii tankują po wysoki wybór w drafcie. Każdy uraz jest leczony dłużej niż potrzeba. Rotacje przez długie miesiące składały się z trzeciego składu, a teraz, kiedy cała drużyna wydaje się być gotowa na powrót do formy, no to gramy tak, żeby przynajmniej jedną kwartę przegrać i to taki sposób, żeby nie zdążyć odrobić strat. Rotacje zakładające, że Jarace Walker gra powyżej 20 minut w meczu, stawianie na takie nazwiska jak Furphy, Peter, Robinson Earl, Mika Porter. Ci gracze mają powalczyć o skład w następnym sezonie. Jedyne jasne punkty to Pascal Siakam i Andrew Nembhard, którzy naprawdę są dobrymi koszykarzami, liderami, choć Andrew już raczej lepszy nie będzie. Siakam natomiast to all-star pełną gębą, choć bilans może go kosztować brak wyboru do tego niezwykle prestiżowego spotkania. Niemniej Pacers to drużyna, która chce dostać wysoki pick w drafcie, wybrać talent i zaoszczędzić w tym sezonie na tyle, żeby utrzymać skład na powrót Tyrese'a Haliburtona. Ocena sezonu 3 na 10. Los Angeles Clippers. Los Angeles Clippers to drużyna posiadająca dwa oblicza. Pierwsze to zespół pełen koszykarskich dziadków nie potrafiących grać na 100% przez cały sezon. Ciekawi młodzi gracze, zakopani przez tych samych weteranów na ławce, brak zgrania, kiepska chemia w zespole, chamskie pozbycie się Chrisa Paula.
Druga twarz to wciąż porywający James Harden i on, Kawhi Leonard, który w pełni zdrowia wygląda wciąż jak top 10 koszykarzy na świecie. Jego wybitne występy, rekordowe 55 punktów z Pistons, prezencja lidera, która pozwoliła Clippers odbić się od dna ligi i wygrać 13 meczów od 20 grudnia, wszystko po to, żeby wylądować u lekarza z tajemniczym urazem kolana, wykluczającym go na czas nieokreślony. Brzmi znajomo? No dla mnie niestety brzmi. I wcale się nie zdziwię, jeśli James Harden wygra jeszcze kilka meczów, rzucając po 40 punktów i sam opadnie z sił, a Clippers wrócą do gry z początku sezonu. Dlatego oceniam ich sezon na 5 na 10. Los Angeles Lakers. Nagrałem materiał chwalący Lakers i koniecznie sprawdźcie sobie ten odcinek, link w komentarzu, ale nie zostawię was bez słowa o tym, co nie gra u jeziorowców. Obrona trzech filarów, Luki, LeBrona i Austina Reavesa jest co najwyżej średnia, co przy reszcie drużyny, która nie jest dobrymi defensorami, wszystko to bierze w łeb. Dlatego Lakers raz potrafią wygrać z Atlantą, potem przegrać kilka meczów i znów wygrać niespodziewanie. DeAndre Ayton zaczyna wołać o więcej piłek. Austin zmaga się z kontuzją. Gabe Vincent to sabotażysta, który zarobił miliony od Lakers i wątpię, żeby ktoś kiedykolwiek dał mu większy kontrakt. Ale w Lakers nikt nie panikuje. Większość zdaje sobie sprawę, że to sezon przejściowy przed czystkami pod nową drużynę zbudowaną wokół Doncicia. Miejsce w top 6 zdaje się być i tak sukcesem. Sezon na 6 na 10. Następna drużyna to Memphis Grizzlies, jedna z najciekawszych ekip tego sezonu. Jeśli podoba Ci się ten materiał, to nie krępuj się, zostaw like, subskrybuj kanał i rozważ, czy nie chcesz zostać moim wspierającym. Ostatnio omawiałem niesamowitą historię Linsanity w materiale właśnie dla wspierających. Te wszystkie formy wsparcia pomagają mi rozwijać kanał i za wszystkie dziękuję. A teraz ruszamy dalej. Memphis Grizzlies. To nie jest aż tak zła drużyna, jak można by przypuszczać. Ujemny bilans, fatalne zarządzanie rotacjami przez trenera, niemożność wygrywania z drużynami z dodatnim bilansem, najbardziej toksyczni liderzy drużyny NBA. To wszystko jednak ma swoją przyczynę. Fatalna dyspozycja Ja Moranta, który zachowuje się jak nastolatek, strzela fochy, obraża się na media, dziennikarzy, żeby jeszcze grał. Ale nie. Kontuzja za kontuzją, fatalna forma, otwarte sygnały od klubu, że nie chcą kontynuować znajomości z Morantem, Ja kupujący dom w Miami. Druga przyczyna to gra Jarena Jacksona Jr., który mentalnie nie potrafi stać się liderem zespołu. Jego liczby zbieranych piłek przeszły już do legend memów fanbazy Grizzlies. Łapie głupie faule i znika na dłuższe fragmenty meczów, żeby potem wystrzelić z mega efektownym występem. Nie jest to mentalna pierwsza opcja. Wszystko jednak jest niezwykle ciężkie do oceny. Grizzlies to jedna z najgorzej zarządzanych organizacji pod kątem zdrowia zawodników. Ty Jerome i Pippen Jr. jeszcze nie zagrali w tym sezonie, Zach Edey był świetny przez 11 meczów i wypadł praktycznie do końca sezonu. Jedynym jasnym punkcikiem są występy rookie Cedrica Cowarda i Pata Spencera. Reszta jest zbyt nieregularna, żeby stanowić o sile zespołu. Kontuzje i problemy z mentalem liderów niszczą ten zespół od środka. Dlatego też oceniam ich sezon na 3 na 10. Miami Heat.
Drużyna z Florydy jest niezwykle frustrująca. Z jednej strony geniusz Spoelstry potrafi ustawić ekipę tak dobrze, że potrafią pokonać niejednego faworyta. Z drugiej głupie porażki z najsłabszymi. Nieregularność to słowo klucz w Miami. Świetne mecze Normana Powella przeplatane z fatalnymi Bama Adebayo. Świetny momentami Kel'el Ware spadł na ławkę i stracił zaufanie Spoelstry, bo w sumie nie wiem, sam nie wiem czemu. Jaime Jaquez gra świetne minuty z ławki, Nikola Jovic jest bardzo przeciętnym koszykarzem, a Andrew Wiggins sam nie wie, czy jest jednak tak dobry, jak był w finałach NBA, czy jednak tak słaby, jak był potem. Na domiar złego zespół wciąż pokłada nadzieję w Tylerze Herro, który o ile ofensywnym talentem wciąż jest, tak w obronie można na niego wystawić gracza trzeciego składu i będzie problem, żeby go wybronił. No i te ciągłe, ciągłe urazy. Heat wyglądają lepiej bez Herro i moi obserwujący z Xa cieszą się, kiedy Tyler wypada z gry. Ta drużyna nie może być wciąż zbieraniną wyrzutków, zakopującą swój własny talent w postaci Ware'a. No ale dopóki Pat Riley jest prezydentem klubu, obawiam się, że tam nic się nie zmieni. Ocena 3 na 10. Milwaukee Bucks. Nie zamierzam pastwić się nad Milwaukee i Giannisem. Grek robi co może, żeby wyciągnąć ten klub za uszy, jednak bezskutecznie. Lata nacisków na zarząd, rozmienianie kontraktów i talentu sprawiło, że Bucks są w tym momencie drużyną z dna tabeli, obciążeni wykupem kontraktu Damiana Lillarda. Sam Giannis i utalentowany Ryan Rollins nie wystarczą, żeby osiągnąć sukces, jakim będą playoff. Miles Turner okazał się być dokładnie tym, przed czym ostrzegali w Milwaukee kibice Pacers. Bez Haliburtona wrócił do bycia przeciętniakiem za 30 milionów za sezon. Do play-inów być może Giannis ich dociągnie, ale musi wypić to piwo, które sobie nawarzył. O czym mówię? Polecam odcinek o tym, jak Giannis zniszczył Bucks. Link również w komentarzu. Za jego głupie gierki psychologiczne z mediami, zarządem, ja mam dość i oceniam sezon Bucks na 1 na 10. Minnesota Timberwolves. Timberwolves to drużyna Anthony'ego Edwardsa i trzeba to jasno podkreślić. Ant gra wybitny sezon, prowadząc T-Wolves do top 4 zachodu. A trzeba podkreślić, że choć otrzymuje wsparcie od Juliusa Randle, McDanielsa i Naza Reida, a Rudy Gobert jest kosmicznym obrońcą pod koszem, drużynie wciąż brakuje rozgrywającego z prawdziwego zdarzenia, którym z pewnością nie jest Rob Dillingham. Mike Conley jest już po drugiej stronie kariery i przed Minnesotą niezwykle ważny trade deadline, który może wynieść zespół do roli faworytów albo sprawić, że będą mocni. Edwards będzie szaleć w clutch, a i tak ostatecznie czegoś zabraknie. Głównie uporządkowania ofensywy, kiedy przyjdzie im mierzyć się z kontenderem. Pochwalę też Donte DiVincenzo, który wpasował się do drużyny jako taki walczak, któremu nie zawsze wszystko wychodzi, ale wciąż gryzie parkiet. Wspominałem o Anthonym Edwardsie? Jest kosmiczny, a jego mecze przeciwko Wiktorowi Wembanyamie są absolute cinema. Za brak rozgrywającego Wolves oceniam na 7 na 10.
New Orleans Pelicans. Pelicans to dla mnie zespół zagadka. Z jednej strony chcą rozwijać młodzież, z drugiej wciąż boli oddany do Atlanty własny, niezastrzeżony pik w najbliższym drafcie. Niby chcą tankować, a z drugiej grają w najzdrowszym składzie od kilku sezonów. Zion znowu spędził trochę czasu w gabinetach lekarskich, ale kiedy stał się realnie drugą, trzecią opcją w ataku, ma mniejsze obciążenia i gra koncertowo. Pierwsze skrzypce w zespole to Trey Murphy trzeci, który pokazuje swój szeroki wachlarz ofensywno-obronny, nieprzeciętny atletyzm, fantastyczny sezon pierwszoroczniaka Derricka Queena, który ma już na koncie kilka triple-double i niezła gra Jeremiah Fearsa, który to z kolei zbiera potrzebne doświadczenie i może być tylko lepszy. Pels wysyłają sprzeczne komunikaty, a to chcą drogo handlować Zionem i Treyem, potem twierdzą, że ci sami gracze są nie na sprzedaż. Organizacyjny chaos nie przekłada się na drużynę. New Orleans Pelicans przegrywają dużo, ale robią to przez błędy młodzieży, która ma je popełniać. Za ten nieszczęsny pik i utratę szans na dopływ talentów w jednym z najmocniejszych draftów od lat oceniam ich na 4 na 10. New York Knicks. Wielkie zwycięstwo w NBA Cup pokazało, jak ogromny potencjał tkwi w tej drużynie. Niestety, coś jest nie tak. OG Anunoby gra w kratkę, ale jeśli on gra w kratkę, to jak gra Karl Anthony Towns? Od dawna nie miał naprawdę dobrego meczu. Knicks nie potrafią grać skutecznie poza Madison Square Garden. Mikal Bridges miewa wzloty i upadki. Świetny w grudniu Tyler Kolek spadł w rotacji wraz z powrotem Deuce'a McBride'a, co niestety nie ma dobrego wpływu na grę. Zastrzeżeń nie mogę mieć do Jalena Brunsona, który stanowi o sile tego zespołu, wyrywając dla Knicks kolejne mecze, i Josha Harta, który jest uosobieniem charakteru Knicks, twardy i zadziorny. Nowojorczycy potrafili w tym sezonie zachwycić, ale i zażenować, jak w ostatnim meczu z Mavericks. Ławka, która miała być ważnym elementem zespołu, nie potrafi dać potrzebnej jakości. Efekty to poważny kryzys w styczniu, bilans 2-8 i problemy. Jednak nie mogę ich ocenić za nisko, ponieważ przez dłuższy czas byli pewną drugą siłą wschodu. Dlatego głównie za piękno gry Brunsona oceniam ich sezon na 7 na 10. Oklahoma City Thunder. Wszystko szło wybitnie, dopóki nie przyszło im spotkać się z San Antonio Spurs w półfinale NBA Cup. Do tamtej pory OKC mieli chory bilans, grając rezerwami, kosili wszystkich i każdego, kto stanął im na drodze. Porażka w NBA Cup i kolejne baty ze Spurs wpędziły Thunder w pierwszy kryzys od 2 lat. Kryzys, który powoli zostaje zażegnany i to również zwiastował mecz ze Spurs. Pomiędzy OKC a San Antonio nawiązała się potężna rywalizacja, która sprawia, że z satysfakcją patrzę na jednych i drugich, oczekując na ich kolejne starcia. Niestety, ogromnego pecha ma Jalen Williams. J-Dub naciągnął ścięgno podkolanowe i nie zagra przez dłuższy czas. Wcześniej długo leczył się po operacji ramienia. Chet notuje lekki zastój, ale siła tej drużyny tkwi w głębi składu. AJ Mitchell, Isaiah Joe, Aaron Wiggins, Alex Caruso, Jalen Williams, nawet Chris Youngblood wchodzi i rzuca double-double.
Thunder to wciąż świetna ekipa, najlepsza w lidze, choć zmagająca się z urazami. Wszystko scala Shai Gilgeous-Alexander, który grając najmniejsze minuty w OKC i tak jest faworytem do nagrody MVP. O SGA był również materiał. Polecam. Ocena sezonu przez kryzys 7 na 10. Orlando Magic. Miało być tak pięknie, a jest bez zmian. Paolo Banchero i Franz Wagner są świetni, kiedy nie grają ze sobą. Kiedy muszą być na jednym parkiecie, nie wygląda to dobrze. Jalen Suggs to serce zespołu, ale za często łapie kontuzję. Jednocześnie Magic są wciąż w top 6. Miewają porywające występy, jak ten w Berlinie, co nie przeszkodziło im przegrać z tymi samymi Grizzlies w Londynie. Najjaśniejszym punktem jest gra Anthony'ego Blacka, który nie dość, że notuje fantastyczne liczby, to jeszcze zaliczył najlepszy wsad, jaki widziałem od lat. Sezon Magic to utrzymanie swojej pozycji, dlatego też nie mogę ocenić ich na więcej niż bazowe 5 na 10. Phoenix Suns. Przed sezonem myślałem, że Suns sami nie wiedzą, dokąd zmierzają. Tymczasem siódme miejsce na zachodzie, walka o bezpośredni udział w playoff, to nie jest drużyna bez problemów. Jalen Green zagrał dopiero kilka meczów w sezonie, jednak wpływ Dillona Brooksa na tą drużynę jest nie do przecenienia. Brooks jest wszystkim, czego ta bezpłciowa drużyna potrzebowała. Teraz mają poważny charakterek, który udziela się wszystkim. Nawet Mark Williams notuje świetne występy. Devin Booker może czarować na boisku, a zadaniowcy na czele z Colinem Gillespie dokładają do pieca. W efekcie cały zespół wygląda na mocny, gotowy na walkę z każdym. Jeśli Jalen wróci do pełnej dyspozycji i odnajdzie się jako, powiedzmy, trzeci w ataku, Suns będą mocni. Jeśli się nie dostosuje, może to zburzyć ich rytm zespołu. Niemniej na ten moment ocena sezonu to 8 na 10. Portland Trail Blazers. Portland to nie jest czołówka zachodu. Toumani Camara nie poczynił spodziewanego postępu, zespół zmaga się z plagą urazów, Scoot Henderson miał odpoczywać kilka tygodni, a nie pojawił się na boisku w tym sezonie i nie wiadomo, kiedy to nastąpi. Tyle słabych informacji, teraz pozytywy. FBI aresztowała trenera Billupsa i obowiązki pełni Thiago Splitter, który już jest lepszy niż jego poprzednik. Shaedon Sharpe wciąż powiększa swój repertuar zagrań i pięknie fruwa nad koszami. Deni Avdija stał się supergwiazdą ligi, która regularnie notuje statystyki 26 punktów, 7 zbiórek, 7 asyst. Dodatkowo potężny wkład w grę zespołu ma Kling Kong, Donovan Clingan, który swoją prezencją pod koszem generuje przewagi. No i zaczął zrzucać zza łuku. Mało? To dołóżmy jeszcze dobrą grę weteranów Jrue Holiday'a i Jeremiego Granta i nagle okazuje się, że Trailblazers to świetna drużyna do oglądania i pewniak do play-in z potencjałem na playoff, jeśli dobrze trafią z matchupem. No i Caleb Love, świetny pierwszoroczniak. Ocena sezonu 8 na 10. Sacramento Kings. Cóż, Kings to, jakkolwiek to brzmi, drużyna Russella Westbrooka. Russ jest sercem, duszą i płucami tej drużyny, w której nic nie działa. DeMar DeRozan gra jak zwykle, Zach LaVine co chwilę wraca, rzuca 40 punktów i siada z kolejną kontuzją. Keegan Murray wrócił, rzucił 28 i przepadł. A teraz ma znowu kontuzję. Domantas Sabonis dopiero co wrócił po urazie, a już okazuje się, że nie ma na niego pomysłu w drużynie. Zespół oznajmił, że wszyscy oprócz młodych są na sprzedaż. Pozytywy? Maxime Raynaud, pierwszoroczniak, który pokazuje nieprzeciętne pokłady talentu.
Kings po dwóch sezonach sukcesu wrócili do bycia nikim w tej lidze. Tylko Westbrooka szkoda. Zaorać, zamknąć i przenieść klub do Seattle. Ocena sezonu 2 na 10. San Antonio Spurs. Młodzi, zdolni, waleczni. Większość spodziewała się, że Victor Wembanyama będzie wielki. <laughs> Ale mało było ekspertów, którzy mogliby przypuszczać, że cały młody skład rozwinie się aż tak bardzo. Spurs są niebywale fizyczni i zdrowi. Nikt nie wypada z gry na dłużej, lekkie urazy Wembanyamy, Harpera czy Vassella nie wpływają na ich świetną grę. Spurs grają świetnie, podczas gdy Wembanyama gra wybitnie. Nie tylko jako gracz, ale i mentalnie wnosi zespół na wyżyny. Problem? Tej drużynie brakuje spacingu, rzucającym jest tylko Julian Champagnie, reszta jest co najwyżej niezłymi strzelcami. Nie zmienia to faktu, że De'Aaron Fox gra świetnie jako druga opcja, Keldon Johnson stał się najlepszą wersją siebie, a Dylan Harper gra jak rookie z 10-letnim stażem. Nie zapominajmy o Stefonie Castle, który kontynuuje swoją dobrą grę jako zdobywca nagrody Rookie of the Year z zeszłego sezonu. I tylko Jeremiego Sochana szkoda. Nagrałem o tym materiał. Ten link również będziecie mieli w komentarzu. Ocena sezonu Spurs to 9 na 10. Toronto Raptors. Raptors to ciekawa drużyna, która miała świetny początek sezonu. Potem ich jakość została zweryfikowana, ale wyniki i dobra atmosfera w szatni przekładają się na wysokie czwarte miejsce w konferencji wschodniej. Liderami zespołu są Scottie Barnes i Brandon Ingram, choć nie do końca wiadomo, który jest samcem alfa i czyja to drużyna. Raptors grają wciąż nieregularną, jednak pomysłową koszykówkę z charakterem. Wciąż brakuje im czegoś do scementowania swojej pozycji w top 4, dlatego aktywnie szukają wymian za Immanuela Quickleya i RJ Barretta. Problem w tym, że puszczają oczko do Anthony'ego Davisa i Ja Moranta, co niekoniecznie wzmocni ich w dłuższej perspektywie. Ocena sezonu 8 na 10. Utah Jazz. Salt Lake City w końcu mają fajną drużynę, która potrafi zwyciężać, ale tylko czasami. Ogromny sukces to rozwój Keyonte George'a, który już dziś gra jak All-Star. Wraz z Laurim Markkanenem przewodzi zespołowi, który wykonał krok ku byciu wartościowym zespołem. Finn rozgrywa solidny sezon. Niestety, Jazz nie zamierzają grać w play-in, co widać po obecności w pierwszej piątce Światosława Michajluka. Ace Bailey także nie potwierdza potencjału, który pokazywał w NCAA. Dotychczas jest najsłabszym z topki draftu. Na plus Brice Sensabaugh, który potrafi odpalić się z ławki, stając się nowym Jordanem Clarksonem Jazz. Ocena sezonu 6 na 10. Washington Wizards. Ekipa z Waszyngtonu to typowy, młody, rozwijający się zespół, który to już rok. Alex Sarr, Kyshawn George i Tre Johnson to młody rdzeń, na którym Wizards jeszcze zbudują swoją przyszłość. Dodatkowo do drużyny dołączył Trae Young, który z pewnością będzie dla nich wzmocnieniem do walki o play-in i tylko takim wzmocnieniem. No ale dla niego to optymalne miejsce do zarabiania pieniędzy jako pierwsza opcja, ponieważ w Wizards jest Travis Schlenk. Kto to jest Travis Schlenk? To człowiek, który kocha Trae Younga. Wybrał go w drafcie nad Luką Donciciem. Wizards wciąż się uczą, Sarr rozwija się w dobrego obrońcę i nowoczesnego centra, który w dzisiejszej NBA jest zawsze na wagę złota. Wizards potrzebują talentu i dlatego nie aspirują do niczego poza kilkoma upsetami na faworytach, żeby nie grać za dobrze.
Younga raczej już nie zobaczymy na parkiecie w tym sezonie. Plusik za piękny rozwój Tre Johnsona, który może być świetnym strzelcem na lata. Ocena sezonu to 6 na 10. Wiecie, że Shaquille O'Neal przyniósł w 2006 roku śnieg do Miami? I miał w tym udział Kobe Bryant? Jak to możliwe? Kliknij w link do materiału, który widzisz na ekranie, żeby się przekonać. Do usłyszenia na Planecie NBA. Cześć!